Mamy funkcję w postaci ogólnej i mamy ją doprowadzić do postaci kanonicznej. Trzeba najpierw policzyć deltę, a żeby policzyć deltę, wypisujemy współczynniki ABC. A to jest minus 2 napisane, B to jest 8, jest i C to jest liczba, która jest na końcu, a tutaj nic nie ma na końcu. Tego C jest równe 0. Jak mamy A, B, C, no to możemy policzyć deltę z tego wzoru i liczymy b kwadrat minus 4 razy a razy c i wychodzi delta. Jak mamy deltę, to już możemy policzyć współczynniki p i q, które nam są potrzebne do wzoru na postać kanoniczną. Tutaj p i q jest potrzebne. Liczymy p i q z tych wzorów. Czyli p to jest minus b przez 2 razy a, wychodzi 2. Q to jest minus delta na 4 razy a i q wychodzi 8. Jak mamy p, mamy q, to patrzymy znowu na wzór na postać kanoniczną. Jest taki i za a, i za p, i za q wstawiamy odpowiednie liczby. Czyli a tutaj przed nawiasem we wzorze było a, u nas a to jest minus 2, to piszemy. Dalej jest x minus p, p to jest 2, piszemy, plus q. I za q wstawiamy 8. I mamy funkcję w postaci kanonicznej.